Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj będziemy na moim kanale rozmawiać na temat moich inwestycji i czy dzisiaj coś będziemy kupować, czy nie będziemy kupować na naszym kanale Nie Palę, Bo Inwestuję. To wszystko zobaczymy w naszym kolejnym materiale. A więc osoby, które chcą subskrybować ten kanał, bardzo proszę. Jeżeli chcesz jakąś zadać pytanie, a nie chcesz poprzez komentarz, możesz wysłać e-mail. No i pamiętajcie, że wszystko, co tu jest powiedziane, to jest wyłącznie moja opinia i nic więcej. Pamiętaj też, żeby subskrybować ten kanał, bo to jest ważne. Fajnie, że już nas jest ponad 400 osób oglądających. Jest to naprawdę miłe i budujące. A więc tak jak mówię, dzisiaj analizy ominiemy, zakup, szaleństwo też ominiemy. Na XTB będziemy, bo XTB po prostu na tym koncie działamy cały czas. A dzisiaj kwota, jaka będzie przelana, to będzie 90, prawie 2 zł. Tak więc do tego portfelu zaliczymy Palmale, weźmiemy sobie, pykniemy za 30, prawie 7 zł. LD już weźmiemy, też pykniemy za 18 prawie złotych. Winstony za 17 zł i na końcu Jan III Sobieski. Będziemy też go tutaj ładować do naszych zakupów, a więc za 91,68 groszy, dokładnie strzelimy za 92 złote nasze zakupy, aby były widoczne w naszym portfelu. I teraz zobaczymy pokrótce, co my tutaj w ogóle mamy, jakie zakupy. A więc dzisiaj rano zrobiłem takie, mówię, screenshoty, jak to wychodzi u mnie na moich zakupach. A więc tak, mam T-Mobile w wysokości chyba 187 zł, 17% zysku, Sofi mam 36% zysku za prawie 3 stówki. Barrick Golda mam zakupionego też, tutaj mam 8% zysku, United Health mam prawie 9% zysku, Meta, czyli słynna Meta dojechała na prawie 17%, 16,56. Mamy Home Dept, mam prawie 9%, McDonalda mamy zakupionego i tutaj prawie 7,23%, a więc idzie dobrze. A więc American Water to mamy prawie 7,55% wzrostu, McDonald's był 7,23%, rejty, które tak naprawdę wszyscy mówią, nie kupuj rejtu, bo to wielka hała.
Było już 10, teraz 9,5% zysku mamy, tak? Scotiabank. Na Scotiabank mam prawie 5,76% zysku. Lululemon, no jak to Lululemon dosyć mocno wyjechało w dół. To mimo wszystko i tak wypracowało zysku prawie 4%. JP Morgan 11 i tam z hakiem procenta zysku. No i co tam jeszcze mamy? Edisona mam 7% zysku. Hayes mamy 8,20% zysku. BlackRocka. To nawet BlackRock wypracował prawie 6% zysku. Decora, która tak naprawdę już powiem dawno to pierdzielić, bo to jest polski, mówię banan, ale mówię, dobra, niech chociaż ten jeden polski banan będzie na moim, kurczę, profilu YouTube'owym, a wiem, ma polski banan 3% zysku z hakiem. Edison Ultilat, jakiś tam, nie wiem, Essential, tutaj mam Essential, 3,4%, Alphabet 11,3%. I co tu jeszcze mamy? Jeszcze Coca-Cola mamy, no tu już zaczyna się na minusie, minus 1,4%, Nike to jest prawie na zero, bo to tak różnie z tym jest, ale dosyć sporo poleciało w dół i sporo dokupiłem. Pepsi-Cola tu jest na plusie, ale już teraz ponoć jest na minusie. Farmland jest 3% prawie na plusie, więc, ale to najmniejsza pozycja, tam za 10 dolców, no tak się kręci i kręci. BHP mamy na minusie, więc jest jak jest i General Mills też jest na minusie. Co tam jeszcze mamy? A <laughs> mamy jeszcze GPC, tutaj mamy prawie 7,8% na minusie. Hershey mamy 6,5% na minusie, BHP, Balition jakiś tam 3% na minusie i General Mills minus 1,63. No i cała tutaj moja tutaj suma zysków i to jest całość jest 3419 zł 58 groszy i zysk jest 237 zł. No i tutaj mówię, nie musiałem, ale chciałem, bo ja bardzo lubię pana Palikota, więc mówię, jakby oglądał, gdzie by się nie obraził, bardzo go pozdrawiam. Mimo że tam mu te interesy tak poszły jak poszły, no chłopak chciał dobrze, ale jak to zawsze w polskim biznesie zawsze wychodzi. Najlepiej wychodzi kantowanie, a kantowanie to jest numer jeden. My jesteśmy najlepsi w tym i czasem tak właśnie jest. A więc przechodzimy teraz może do naszej platformy, bo w naszej platformie co mieliśmy robić? Mieliśmy wpłacić 92 zł. A co tam wpłacimy na 92 zł na naszą platformę?
Jesteśmy na naszej platformie i tak jak mówiliśmy wcześniej, tam był fajny zysk, a tu już się spierdzielił, że już 204 zł mamy, a konto 3387 zł. A więc mówię, przechodzimy sobie i lukniemy i doładujemy te konto, żeby tu było wolnych środków ciutkę więcej. A więc idziemy i doładujemy. A więc nasze konto zostało doładowane w kwocie 91,68, tak, tu jest taka kwota 91,68 i ta kwota została tutaj przelana. Tak ładnie poszło, że już ta kwota jest na koncie. A więc w naszych środku mamy 3480 zł i zobaczymy, co w następnym tygodniu, czy w tym tygodniu zrobimy jakiekolwiek tutaj zakupy. A więc aby zobaczyć, co tu się dzieje <clears throat> na naszym wykresie, czy coś będziemy tutaj dokupywać, czy raczej guzik, nic z tego nie wyjdzie, to tak, Farmland mamy, akcje Farmland zakupione i na razie to tak to się buje. Przy jedna akcja, szanowni państwo, tu nie zdążyłem kupić i to się tak buja i się buja. Następnie to Meta, ta Meta to jest zajebista nazwa, no ta Meta to tak samo tutaj jest długo, długo nic nie będzie, bo nawet by chciało spadać, to zobaczę dopiero tu gdzieś dokupię w tym miejscu. Dalej mamy rate, to widzę, że ma chęć chyba iść już teraz w dół, z korekcji może tu, ale mnie ta korekta nie dotyczy, bo tu jest 10 dolców, więc co mnie to, no i nic mnie to nie interesuje. SoFi to jest tak, jak narysowaliśmy ostatnio na grupie, tutaj, jak to się mówi, miejsce podażowe, gdzie będzie trudność, żeby to wypić dalej w górę i tutaj będzie po prostu wszystko będzie, ludzie chcąc kupować wyżej, będą w tym miejscu cały czas, ponieważ inni będą w tym miejscu sprzedawać, więc duży nacisk tak jest ludzi, żeby tu się wyzbyć tych akcji, więc tutaj może być tak, że może być już całkowicie spadek w drugą stronę. Nie wiem, zobaczymy, ale tu mam zakup raz, dwa. Tu jest zakup niezrobiony, tu jest dziura, <laughs> ta dziura czeka, czeka, czeka na to jedną chwilę, więc tu poczekamy i to może dokupimy. I teraz UNH, UNH, jak tu UNH, już dokupiłem wcześniej, więc tutaj jestem w dupie za przeproszenie na tej inwestycji na razie. Tutaj mamy Essential, tutaj mamy dokupione i na tym Essentialu widzę, że tu może być, że tu jeszcze wybije do góry, ale co mnie to i tak już tu za to zakup wcześniejszy zrobiony. Dalej mamy tutaj American Water, AWK jest zakupione też wcześniej, więc tu mam głowę spokojną, nic się tu nie muszę przejmować, rynek sobie może iść gdzie chce.
Lululemon, Lululemon to mówię tam moja startowa sprawa to była w tym miejscu, to wyjebutało w dół. Tu się pospieszyłem, dwie akcje dokupiłem, no taki mały burdel mi powstał, ale nie szkodzi, no i będzie szło, to będzie, pójdzie w dół, to się dokupimy. Tu jest korekta nieregularna na tym miejscu, więc tutaj oczekiwałem, że to dojdzie, prawie doszło, no prawie doszło. BHP, BHP, proszę nie mylić te BHP z naszym bezpieczeństwem higieną pracy, ale mówię, tutaj piękny wykres tutaj dobił, dziesiątkę <laughs> zaliczył i spieprzył w dół. No może doleci teraz do tego miejsca i w tym miejscu może dokupimy za 10 dolców kolejny zakup. No i teraz moja ukochana firma, czyli kopalnia, po prostu złota. Ja się z nim się złocę cały czas. Na tym forum już powinienem wiele razy kupić. Tutaj pokazywałem miejsca, no tam komuś chyba, jak ja tu kupowałem, jakie zyski miałem, ile tutaj można było osiągnąć, ale to już jest na tym koncie, to jest po prostu marzenie, bo my tutaj <clears throat> inaczej inwestujemy, nie zbieramy zysku co chwila, tylko po prostu jedziemy według piramidki finansowej, czyli 10, 40, 100. No i dobra, wszystko gro. No i co tu dalej? Tutaj mamy dokupione, mamy tutaj dwie dokupione akcje po 10 dolców. A więc tu zaliczył pięknie tutaj szczycik i się spierdzielił w dół. Zobaczymy, dokąd to będzie lecieć. Hershey, Hershey. Na Hershey to ja tu tak się pospieszyłem, choć mimo jako trader, który tam się kształci w tej branży, wiedziałem, że to się spierdoli do tego miejsca. To przecież to każdy ślepiec to widzi, że jak tu mamy zarys taki, to na chuj to kupować, jak to będzie szło w dół, tak? Ale mówię, tam kolega, analityk, jak to się mówi, finansowy, giełdowy, fundamentowy, no uważa, że to jest warte uwagi, więc dlaczego nie? Kupujemy, czym bardziej to jest firma, która przecież ona nie padnie, nie padnie, bo ma bardzo mocne fundamenty, więc okej, więc okej. Następny zarys to jest ta tutaj moja dekora. Z tą dekorą to ja nie wiem, czy to czasem nie uciekać z tego kurwa gówna. Nie mam pojęcia, zobaczymy, zostawimy, niech chociaż jedno bananowe dziecko się tu bawi na naszych akcjach tutaj z zakresu amerykańskiego. I tutaj mamy zakupy znów zrobione tutaj wyżej, wcześniej, co to pójdzie w dół, <laughs> nie wiadomo jak to pójdzie, ale zakupy są już dawno wykonane. Dalej mamy Pepsi Cola, Pepsi Cola. Jak to Pepsi Cola? Pospieszyłem się z zakupami, bo uważam, że wyprzedzę zamiary rynku, kurwa, wyprzedziłem zamianę rynku, rynek już odwrócił i w drugą stronę idzie, więc no. Teraz mogę wyprzedzić tutaj w tą stronę, ale w tą stronę nie bardzo mi wyprzedzić, nie wiadomo jak. No i teraz Coca-Cola, Coca-Cola się też, kurwa, pospieszyłem, zadychę tutaj zakupy zawaliłem, tutaj gdzieś w tym miejscu będą szły, będą szły. No tak poszły, no jak ktoś powiedział, że to już jest firma, to jest tak najebana, jak to się mówi, pod korek, że tutaj chyba tylko się może, jak to się mówi, no Gościu, który się najebie alkoholem i tylko hafta puści. No i tutaj puszcza Coca-Cola hafta, już się tak napoiła się tym swoim biznesem. No i co tam dalej, patrzymy. Tego nie wlazłem, nie wiem dlaczego, a prawdopodobnie kiedyś wejdę, ale nie dzisiaj. No i tutaj jest McDonald's. McDonald's tutaj, pamiętacie, jak tutaj rysowałem, tutaj, nie wiem, tutaj dywergencję i co? I co? Poszło, poszło, idzie dalej, ale co dalej? Zobaczymy, mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery dyszki. Oj, tutaj jakby tutaj zlazło, to będzie za stówkę. Uuu, panie, dlatego trzeba kapitał tutaj zbierać. Zbierać kapitał, zbierać, a nie wariować i kupować. Kolejne akcje to jest Nike, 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 Nike. Są trzy zakupy zrobione, no i mówię, powstrzymuję się, nie chcę tutaj wariować, wyskakiwać jak Filip z Konopi z wcześniejszymi zakupami. Chyba tu wyskoczyłem, no i chuj. No i wyskoczyłem i co mam? No mam wcześniej zrobione zakupy i tyle. Dalej, dalej mamy T-Mobile. T-Mobile się pospieszyłem, ale no jak się pospieszyłem, no to wykres i tak doleciał. Ale ten mówię, T-Mobile, no tam kolega dobrze to wyliczył, że to jest dobra firma, no dopiero zaczyna chyba w tym roku, albo na drugi rok płacić pierwsze dywidendy, więc no to jest dobry materiał na żonę. Dalej, <laughs> dalej to mamy tutaj Home Dept, ja mówię tutaj wyprzedziłem też zakupy. Na razie jest jak jest, może tutaj mówię, przykucną i jeszcze może skoka zrobią w górę. Zobaczymy, casey, moje zakupy kolejne. Ja to lubię kęsy dawać, kęsy, kęsy, no coś tu próbuję, może wyskoczy, ale zobaczcie, tu kurwa wyskoczyło i tu jest dziura, tak. I może tak być, że tu wypruję tutaj dziurę z powrotem w dół, ale General Mills to jest taka moja firemka, którą ja tam kiedyś zagrałem, zarobiłem, a tutaj ich tak nic nie zarobię chyba, bo widzę, to idzie, idzie w dół, panie, nic tu nie będzie, kurwa, no i co ja mam narobiłem? Trudno, zobaczymy, co będzie dalej. I tutaj mamy dalej, mamy ten bank. No i ten bank ja tutaj wyrysowałem 10% wzrostu, wyrysowałem na wykresie, proszę zobaczyć. Moje analizy, analiza na wykresie JP Morgan była 10% i co? Pykło 10% i kurczę, teraz by się przydały saneczki i śniegu trochę. GPC to w ogóle tak się podnieciłem tutaj tym rysowaniem, że to będzie tutaj sytuacja taka, że tworzy nam się tutaj, no jak to się mówi, wyższy dołek, wyższa górka i wyszła nam, jak pierdolę, córka, no. <laughs> Z tego wszystkiego na chwilę obecną jest jak jest i nie wiadomo jak to dalej będzie, ale może zobaczymy, nie będziemy tutaj prorokować, że coś może źle. No i tutaj Bitcoin, który słynny tam kiedyś rysowałem, Te bitcoiny, kurczę, to narysowałem dawno temu i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Może będzie, może będzie, może będzie dobrze. Coś się bardzo, bardzo mocna reklama poszła tego bitcoina, aby tutaj pruć do góry, pruć do góry. Ja tu nie widzę na chwilę obecną, że to by to jakieś były szanse mocne do góry. Na chwilę obecną ja jestem z tego zdania, że to powinno iść w dół, ale widzę, mocny jest manewr z tym bitcoinem, aby tutaj, no już nawet Filip, ten, jak to nie Filip, tylko ta pła konieczna, to już kurwa, no już nawet już w kiblu wyskakuje z klozeta. Zrobisz klocka, to wyskakuje Filip Konieczny i mówi, słuchaj, inwestuj w kryptowaluty, co ty robisz? A ja mówię, walę klocka, kurwa, spadaj mi stąd. Kupuj kryptowaluty, kochany, kupuj. I tak gdzie się nie obrócić, to pła konieczna się pokazuje. Tylko wziąć klapkę i kurwa lecieć i walić to ile wejdzie, żeby to zlikwidować, ale nie zlikwidujesz tego, bo to wszędzie się pokazuje. Mają, dzieciarnia ma kasę, więc mówię, bawi się, tak, i to mówię, i to ostro. Chyba dobre inwestycje porobili, chcą teraz, mówię, na tym trochę zarobić, ale trudno, jak chcą zarobić, niech zarabiają, no przecież to nie moja sprawa, tak? Jeżeli oglądasz ten kanał pierwszy raz, to daj suba, bo dzisiaj jest, co tam dzisiaj jest? No dzisiaj jest wtorek, dopiero 29 października, tak, a niedługo piątek i będzie wszystkich zmarłych, więc człowieku kochany, jaki byś nie był, trzeba, jak to mówi, szacun oddać swoim bliskim, którzy cię kiedyś kochali, albo po prostu, którzy po prostu o ciebie dbali, bo tak nieraz jest. Hołd trzeba oddać i pamiętajcie o tych, którzy jeszcze walczyli o tą Polskę, chcieli je, żeby była inna, no tak, takie chyba nie chcieli, jak dzisiaj się zaczyna tutaj robić, <clears throat> ale na pewno chcieliby, by Polska była wolna. Trzeba też wszystkim tym, co walczyli za Polskę, też im tam, mówię, postawić świeczkę, a tu mi postawcie suba, żeby ten sub był. A więc osoby, które mnie subskrybują, pamiętajcie i zawsze, że ja tutaj robię taki tutaj manewr, że opowiadam swoje tutaj, jak to się mówi, <laughs> bajeczki, wróżby z kuli i żebyście nie odbierali tego, że to jest w 100% dobra informacja i że trzeba inwestować. Pójdziesz, kurczę, zastawisz teściowo w lombardzie i co, możesz ją stracić. Jak jeszcze ładna kobitka, to jeszcze właściciel lombardu może oko pocieszy, a jak nie, to nie wiem, będzie się męczył, kurwa, z twoją teściową całe życie po niej w klatce. No dobra, wszystkiego dobrego życzę. Zrobiliśmy tutaj <clears throat> mój przegląd. Zakupy zrobione zostały na kwotę, <clears throat> którą tam już mówiłem, na kwotę, jaka tam była ta kwota? O, 91,68, dokładnie tyle, żem wysępił W ubiegłym tygodniu. Czasami sobie też lubię dymka puścić, tam mam takiego fajnego kolega, pana Leszka, który tam mnie mobbinguje, nie mobbinguje, tylko dopinguje, kurwa, mówi, człowieku, nie pal tych papierosów, co ty kurwa robisz? Ja mówię, no lubię zapolić czasami, nie wolno mieć w domu w chałupie papierosów. No mówię, dobra, nie mam papierosów w domu, ale mam w garażu, mam w wychodku, mam gdzieś tam drewutnik. Kurna, panie, co ty robisz? Nie wolno nigdzie mieć. No kurczę, bole, gorszy jak moja kobita. No ja pierdolę. No mówię, przerąbane chyba ma kobita z tym chłopem, bo jak on taki jest mocny i dokładny, że po prostu i sumienny, no <laughs> w nałogach, no ja powoli i rzucam, rzucam, rzucam. No, <clears throat> tak rzucam jak i swoją, kurde, od 25 lat, no ale rzucam, rzucam papierosy, powoli rzucam, więc wszystkiego dobrego życzę, do następnego odcinka, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!